It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever.
Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj tailsxox, a dzisiaj Tails. Dlaczego masz tak mało kasy? Przecież ostatnio jak oglądaliśmy film z Ultimate Team jest jakieś 40 tysięcy. Tak, ale w złotej paczce trafi mi się nikt inny jak Andres Iniesta, możecie mi wierzyć lub nie. Sprzedałem go za 140, 150 tysięcy. Dlaczego go sprzedałem? Ponieważ ja, jak wiecie, gram pod formację 4-1-2-1-2. I ci, którzy grali w FIFA Ultimate Team, wiedzą, że pod tą formację nie ma lewego skrzydłowego. A właśnie Andres Iniesta był lewym skrzydłowym. Tak więc nie chciałem się też bawić w zmienianie pozycji. No więc go sprzedałem. I co za te pieniądze kupiłem? Robina Van Persiego, Patrice'a Evre i Chicharita, ale pod formację 4-1-2-1-2, czyli tak jak powinno być. Okej, tylko jeszcze coś sprawdzę. Okej. I dzisiaj zagramy sobie mecz Wyzwanie składu znajomego. I zagram sobie przeciwko Agregorowi.pl. Mam nadzieję, że nie ma nic przeciwko. I że no nie będzie miał mi za złe, jeśli będę grał jego składem. No dobra, bramkarz ładnie broni. Ale okej. Tak więc Van Persie ma numerek 12, tak jak chciałem, tak, okej. Więc do piłki dopada Holender. Ładne podanie prostopadłe do Rafaela, oszukuje tu obrońcę. Tu podaje do Walencji, Walencja do Van Persiego, Van Persie, czy będzie gol Van Persie? Strzał zablokowany. Ale tu jeszcze może coś z tego być. Nie, ładne wybicie przewrotką. No więc nasz przeciwnik jest przy piłce. Tu ładne zagranie prostopadłe. Gram na klasie światowej, o czym już powinniście wiedzieć. Tak więc mam nadzieję, że nie będzie durnych komentarzy typu ha, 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 stracił gola przeciwko takiemu zespołowi. Ten ma Van Persiego, jednego z najlepszych piłkarzy świata i stracił bramkę, ha, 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 ha. Bo takie komentarze będą usuwane, a ich autorzy blokowani. Zagranie ręką, moim zdaniem słusznie. Fajne jest w tym trybie to, że... O, tu to było ładne zagranie. Fajne jest w tym trybie to, że zawodnicy nie tracą kondycji. Taki jakby... No nie wiem co, taki jakby trening. Okay, tu podanie do Van Persiego, Van Persie. Aj, słaby strzał reprezentanta Holandii. Kto będzie wykonywał rzuty karne? Nie mam pojęcia. Stawiam na Walencję, ponieważ on strzela mało bramek i chcę, aby to się zmieniło.
Rzuty wolne oczywiście niezależnie z jakiej pozycji będzie wykonywał Robin Van Persie, bo jest on obecnie moim najlepszym egzekutorem rzutów wolnych. O, tu może coś z tego być. A brawo obrońca! Chyba jakąś kontuzję sobie zarobił biedaczek. No więc konieczne gdzie będzie zmiana Downing. Chyba Cleverly za niego wejdzie. Okej, nasza piłka. Tak więc podajmy ją. U, tu może być ładne zagranie do Kagały, ale niestety piłka przejęta. W następnym odcinku spotkamy się w Sonic Generations. O, tu ładnie. No, ale na szczęście. Na tyle potężne podanie głową, że strata, strata, sam na sam i brawo De Gea. Poprawiłeś swój błąd, ale jeszcze przeciwnicy przy piłce. Ładny strzał i gol! Obi! No więc jednak wychodzi na to, że będziemy musieli odrabiać straty. A i dobrze, bo ja lubię takie mecze, jest większe napięcie. Cieszę się, że tak się stało, ponieważ spodziewałem się spotkania do jednej bramki. A tu miła niespodzianka, przegrywam. Ale to klasa światowa, więc chyba nikt nie będzie miał za złe, że przegrywam. Okej. Tak więc jak wiecie, mam skład Manchester United. Będę się starał zrobić jeszcze ławkę rezerwowych, ale to już będzie znacznie trudniejsze. Tu bardzo ładne podanie, bardzo ładnie Van Persie. No i Holender strzela swoją pierwszą bramkę dla naszego klubu. Chicharito, pięknie dośrodkowanie, a Van Persie, no... Po zawodniku, który ma strzałę głową ponad 80... No cóż, musimy się spodziewać takich uderzeń. Okej. Tak więc mamy remis, teraz chcemy wygrać, panowie, chcemy wygrać. Pokażmy naszym widzom, że jesteśmy zgranym zespołem. I pokażcie im, że rzeczywiście gracie w jednym klubie. Okej. Ale zaraz możemy ponownie przegrywać, brawo. A cóż to? No, już myślałem, że mój zawodnik zrobił zagranie ręką. Ładna sytuacja, Van Persie poprawił błąd Van Persie. No i nie ma bramki. Niestety, mogłem strzelać finezyjnie. Spory błąd. Nagrywam to o 12 chyba 17. Nie wiem. O, tu przeciwnicy są przy piłce. Dobra, dobrze, że to się nie skończyło rzutem karnym, bo na to się trochę zanosiło.
Ja przyjmuję wszystkich znajomych. Więc tu się nie bójcie, że będzie taka sytuacja, że będę, że nie da, że nie, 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 o, albo czekajcie, że, co ja tu chciałem powiedzieć? Że nie przyjmę zaproszenia, bo przyjmę. Ewentualnie spytam się, z kim mam do czynienia. No bo też to zawsze takie pytania pomocnicze zawsze się przydadzą. Okej. Nie robię zmian, nie mam zamiaru. O, i w sumie to źle zrobiłem, mogłem nagrać turniej. No, Van Persie. Aj, ale on ma znakomite strzały z dystansu, ten zawodnik, mój ulubiony piłkarz zresztą. Cieszę się, że nie jest taki jak Messi, że musi kosztować 200 milionów. Tylko 80 tysięcy. Jest to moim zdaniem cena jak najbardziej niesprawiedliwa, ponieważ zasługuje on na ceny co najmniej jak, nie wiem, Iniesta. Nie rozumiem, dlaczego tacy piłkarze z 88, na przykład David Silva, też mają około 90 tysięcy, a to jest naprawdę bardzo mała cena za takich zawodników. Przecież David Silva to też jest jeden z lepszych playmakerów. Ale miałem. Zrobiłem co zrobiłem, niepotrzebny mi był ten playmaker. Nie mam oczywiście jakiegoś równie dobrego, ale Kagawa też się świetnie spisuje w naszym klubie. Nie mogę mu jak na razie nic zarzucić. Okej. Aj, tu się chciałem. Okej, jest 58 minuta, a my musimy wygrać mecz. Panowie, panowie, panowie. Cieszę się, że mam Van Persiego w zespole, bo czuję, że teraz głową nie będą zdobywać bramek tylko Ferdinand i Smalling. Jak to się działo przed przybyciem naszego Holendra. Tu dobrze odzyskał piłkę. Tu ją ponownie stracił, ale mamy out. No więc zróbmy sobie szybkie podanie. Okej. No i kurczę, znowu to spierniczyłem strasznie. Okej. No cóż, 1-1. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to naprawdę.
I musimy! Co to był za strzał? Chyba nie ma rzutu rożnego, prawda? Zmiana jakaś. Myślę, że EA odwaliło kawał bardzo słabej roboty przy tych filmikach. Bo w FIFA 13 w FIFA 12 mogliśmy już i tylko zobaczyć po prostu pierwsze 2 sekundy tego i już sobie to przerwać. A tu musimy czekać po prostu, jest to według mnie kompletna strata czasu. No ale niestety nie ja konstruuję te gry, więc nie mogę nic z tym zrobić. Dobra, tu podajmy sobie tak. Głupia strata z mojej strony po raz kolejny. Brawo, Ferdinand. Tak mi się wydaje, że to był Ferdinand. A, no i brawo, Ashley Young zdobywa bardzo ważną dla nas bramkę w 79 minucie. Tutaj Anglik? To chyba Anglik popisał się ładnym zamarkowaniem strzału, potem trochę rozbiegu, no i bramkarz nie miał kompletnie nic do powiedzenia. Tak więc brawo. Zastanawiam się nad kupnem rezerwowego bramkarza Petra Czecha, ponieważ nie kosztuje on naprawdę dużo. To też jest moim zdaniem totalną bzdurą, bo powinien kosztować bardzo dużo. Tak samo jak De Gea moim zdaniem ma bardzo mało. Okej, ale może uda nam się zdobyć jeszcze jedną bramkę dobijającą. Van Persie, wysuń się. No i co, komu ja mam podać? Jak ty się nie wysuwasz, mój drogi? Okej. A tu jest niebezpieczna sytuacja. Jest, brawo. Myślałem, że będzie samobój, a tego bym trochę nie zniósł. Spalony. Okej. Tak więc, no widzicie, zgranie może i ma nie za duże, ale poziom zespołu i zawodników ma całkiem dobry. Dziwię się tylko, że Cleverly jeszcze nie wszedł. Bo też już miałem do czynienia grać z tym zespołem. No i tak mnie to trochę dziwi. Jedna minuta tylko doliczona. Miejmy nadzieję, że przez ten czas nic się nie zmieni i raczej nie. Może uda się nam zdobyć jeszcze jedną bramkę. Proszę. A jednak nie. No dobra, tak więc pierwszy mecz naszym bardzo dobrym składem zakończył się wygraną 2-1. Na pewno ta bramka na początku spotkania dla naszych rywali była dość konkretna, bo bałem się, że przegramy. No ale ładne strzały to jest strzał naszego przeciwnika. Musicie przyznać, że niesamowicie ładne uderzenie.
Tutaj no też był strzał rywali. Tutaj było wyrównanie, zresztą w bardzo ładnym stylu. Tutaj był niepilnowany Van Persie, no i trudno było tego nie wykorzystać. A tu Ashley Young, piękna kiwka, strzał z dystansu, no i bramkarz nie miał nic do powiedzenia. Tak więc to by było na tyle. A Cleverly jednak grał, no okej. Kto najlepszy? DHA. No nie dziwię się. Dzięki wszystkim za oglądanie. Następnym razem spotkamy się w Sonic Generations, jak już wspominałem. Więc dzięki za oglądanie i cześć!
ANX, El Orfanato.